Czeka tutaj na pana prezydenta takie miejsce, w którym specyfiki dotychczas wykonywanej tam pracy danego wydziału, po to, aby tak naprawdę podecydować, czy ten model, o którym my myślimy i ten.
O zmianach personalnych w Urzędzie Miasta w związku z nową strukturą organizacyjną poinformowali na konferencji prasowej przedstawiciele władz miasta. Na pełniących obowiązki dyrektorów nowych wydziałów zostali powołani: Albert Wawrzycki, Kancelaria Prezydenta; Elżbieta Korczyńska, Wydział Organizacji i Kadr; Anita Lagierska, Wydział Przedsiębiorczości i Komunikacji Społecznej; Tadeusz Kot, Wydział Komunikacji; Piotr Mołas, Urząd Stanu Cywilnego i Spraw Obywatelskich; Piotr Łojek, Wydział Edukacji, Kultury, Sportu i Turystyki; Artur Hajdorowicz, Wydział Urbanistyki i Architektury; Monika Łysek, Wydział Geodezji; Filip Pietrzyk, Wydział Gospodarki Nieruchomościami; Aneta Boroń, Wydział Gospodarki Komunalnej i Środowiska. Skarbnik Miasta Beata Pawłowska, Wydział Budżetu i Księgowości. Dorota Polak, Wydział Podatków, Należności i Windykacji. Iwona Franki, Wydział Administracyjny. Mieczysław Pastuszko, Biuro Zarządzania Funduszami Europejskimi. Krzysztof Papuda, Biuro Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego. Anna Dwurnik, Biuro do Spraw Inteligentnego Zarządzania Rozwojem Smart City.
W ciągu najbliższych trzech miesięcy podajemy ten termin, co prawda z, y, dłuższy niż ten, który zakładamy, bo chcielibyśmy, aby maksymalnie w ciągu miesiąca do półtora zostały finalnie obsadzone te stanowiska. Będą ogłaszane konkursy. Co do kilku wydziałów pan prezydent rozważa pozostawienie tych osób, które bieżąco mają pełnienie obowiązków powierzone.
Nowa struktura organizacyjna ratusza obowiązuje od dwudziestego trzeciego kwietnia.